Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie <laughs> w kolejnym vlogu. Dzisiaj panienka, w ogóle zauważyłam, że panience zaczynają się kręcić włoski. E, tak jak u Leosia było, na początku miał takie proste, jak był malutki, a potem zaczęły mu się włoski <laughs> kręcić i u Lali też już włoski się zaczynają ładnie kręcić. Tak, także Lala sobie siedzi, zobaczcie, zaraz będzie się tutaj bawiła z Leosiem, zaraz pójdziemy trochę na matę, tak? Witamy Was w kolejnym vlogu z panią Mysią Królisią. Pogoda za oknem prezentuje się tak, czyli nic specjalnego. Pytaliście się, jak sprawdza się sowa. Sowa sprawdza się świetnie, jest naprawdę super ten projektor, fajne kołysanki, także polecamy.
Ja. Mogę wybrać? Proszę.
<laughs> To jest kumpelka Nel.
Muzykę proszę dla królowej wróżek.
I ja mam Binka.
Ty masz Binka, no, Nel ma Sulę.
Zamieniam się w żabę.
<laughs>
Wuś. A Bing będzie drzewem.
Mua. Mua.
Nie, popatrz.
I'm going, taking what I don't have. None of this.
Dzień dobry, dzień dobry, już tak oficjalnie, kochani. E, witam się z Wami bardzo serdecznie. E, niedawno, w sumie niedawno, już jakiś czas temu wstaliśmy, ja jeszcze jestem w piżamie. E, właśnie będę zabierała się za kawkę, będę robiła sobie kawkę i...
Ale ja nie jestem w piżamie.
No ty już nie jesteś dawno w piżamie, tylko mamusia, Nel przebrana, Leoś przebrana, mamusia w piżamie, ale ja e, lubię sobie czasem w piżamce, słuchajcie, mm, pochodzić. E, wiecie co, tak się przyzwyczaiłam do vlogmasów, nie macie pojęcia, że po prostu tak za nimi tęsknię, o, mega za nimi tęsknię, sami, że nie macie pojęcia, więc chciałabym Wam nagrywać jak najczęściej. E, plan jest taki, słuchajcie, w ogóle Krzysiek musiał dzisiaj wyskoczyć na chwilę do firmy, do pracy. E, tam mają kilka rzeczy do załatwienia, e, a ja jestem z dzieciaczkami w domu, natomiast dzisiaj na godzinę szesnastą trzydzieści mam paznokcie. E, Tylko w takim terminie Emilka jest, więc będę zmieniała paznokcie na noworoczne, na sylwestrowe, zaszalejemy. Jeszcze nie mamy ogólnie pomysłu. Paznokcie oczywiście trzymają się przepięknie, cudownie, nic absolutnie się z nimi nie dzieje, ale tak jak mówię, Emilka będzie dopiero za jakiś czas, więc muszę te paznokcie zrobić dzisiaj. Więc tato mnie zawiezie Do Krzyśka, do firmy, później pojedziemy na paznokcie, musimy kupić też kilka rzeczy, typu mleko, chusteczki małej, bo się skończyły, także zabieram Was ze sobą. No i pytam Was na Instagramie, czy chcecie zobaczyć, co dostałam na święta, pod choinkę, na gwiazdkę w oddzielnym filmie na kanale głównym czy we vlogu. No i przewaga nie była jakaś tam mega duża, aczkolwiek była. No i chcieliście zobaczyć moje prezenty świąteczne tutaj we vlogu, więc dzisiaj postaram się Wam te prezenty pokazać. Dobra, zabieram się za kawkę. Właśnie wyjęłam nową piankę, słuchajcie, nowe mydełko, jeszcze takie mam świąteczne z Bath and Body Works, a tą piankę stawiam w kuchni, bo już jest jej mało i chciałabym ją wykończyć. Przepiękna jest, cudownie pachnie, także pianki i mydełka z Bath and Body Works to jest zdecydowanie must have u nas. A przy okazji dzisiejszego vloga chciałabym Wam pokazać sztosik, naprawdę sztosik. Ostatnio te produkty z Sephory, ten żel do zmywania micelarny był masakryczny, natomiast ten płyn, profesjonalny płyn micelarny od Eveline z czarną i zieloną herbatą, mega, zmywa makijaż super, jest świetny, bardzo porównywalny do Garniera, do Biodermy, także polecam serdecznie, świetny i ta ogromna pojemność, super. A ja pod dzisiejszy makijaż nałożę sobie to serum witaminowe z witaminą C i S Sephory i później kremik z Elemis, który też znalazłam w kalendarzu swoją drogą. Mowa oczywiście o tym kremie, który uwielbiam. Słuchajcie, jest też z kalendarza ASOS, jest ogromny i powiem Wam szczerze, że to chyba też będzie produkt, który będę musiała koniecznie sobie kupić, jak skończę. Świetny. Ja już się ogarnęłam, Leoś poszedł z babcią poczytać trochę książeczek, Nel śpi, ma właśnie drzemkę i za jakieś piętnaście dwadzieścia minut jadę z tatą do Białegostoku, tak jak Wam mówiłam, na pazury. I jeszcze zajadę do Krzyśka do firmy, szybko zrobimy kilka spożywczych zakupów, dlatego że chcę zrobić Um, shepherd's pie, coś takiego. Już kiedyś to robiłam samodzielnie, to jest taka brytyjska potrawa, bardzo dobra zresztą, bardzo sycąca. Natomiast zobaczyłam, że jest też przepis właśnie na shepherd's pie z Thermomixa, więc chcę spróbować. Chcę zrobić też w Thermomixie naszą ulubioną polędwiczkę w sosie porowo-śmietanowym, także kilka składników muszę kupić. No i tak jak Wam obiecałam, pokażę Wam szybciutko, co dostałam na święta. Słuchajcie, już dziecięcych prezentów Wam nie będę pokazywać, chyba że będziecie mieć ochotę, to napiszcie. Może będziecie chcieli zaczerpnąć jakieś inspiracje, zbliżają się Wam jakieś urodziny bądź jakieś odwiedziny, więc dajcie mi znać, to też będę mogła Wam szybciutko pokazać w którymś vlogu, co tam dzieciaczki dostały na święta. Dobra, zacznijmy ode, ode mnie, słuchajcie. Pokażę Wam tutaj um, prezent od... Ojej, nie wzięłam, słuchajcie, czekajcie, wezmę jeszcze kubeczek i wezmę jeszcze taki mały świeczniczek na podgrzewacze. Czekajcie sekundkę. Dobra, jestem z powrotem, także zacznijmy od tego. Pokażę Wam, jaki dostałam przepiękny kubeczek. Kubeczek z Home and You.
Prezentuje się tak, śliczny, świąteczny. Jak wiecie, ja uwielbiam świąteczne kubeczki i w ogóle kubeczki uwielbiam, kupuję je non-stop, także taki oto przepiękny świąteczny kubeczek dostałam. I tutaj dostałam jeszcze, pokażę Wam, takiego pięknego reniferka i on w sam raz idealnie będzie pasował mi na tą moją, wiecie, deskę srebrną, tackę srebrną z choinką właśnie, z reniferkiem. Zobaczcie, jest przepiękny. Ma brokatowe rogi, włożę jakiś podgrzewacz i jeszcze na pewno do Sylwestra u mnie te świąteczne ozdoby będą, dlatego że ja już po nowym roku rozbieram choinkę i ściągam wszystkie, zabieram wszystkie świąteczne ozdoby. Także taki piękny reniferek również dostałam. Pokażę Wam również, słuchajcie, jak mój mąż mnie zaskoczył też w tym roku, chociaż on już gdzieś tam się na pewno domyślał, co ja chcę. Natomiast ja w tym roku go niesamowicie zaskoczyłam, absolutnie nic mu nie sprzedałam, nic mu nie powiedziałam, co dostanie, więc miał chłopak naprawdę ogromną niespodziankę, a ja miałam ogromną frajdę, że on absolutnie nawet nie podejrzewa, co dostanie. Pokażę Wam prezenty teraz od Krzyśka. Słuchajcie, dostałam z Tousa. Jeżeli chodzi o markę Tous, uwielbiam, mega mi się podoba, tam po prostu wszystko. I tak, tutaj dostałam taki oto różowy certyfikat w tej paczuszce, zobaczcie. Proszę bardzo, prezentuje to się tak. Kocham po prostu opakowania, zobaczcie, przepiękna miętowa torebeczka i zobaczcie, jak pięknie jest opakowany mój prezent. To jest takie różowe, śliczne pudełeczko z dzwoneczkiem. Prezentuje się tak. I już otwieramy i pokażę Wam, co Krzysiek mi wybrał, co jest w środku. Tam, ta, da, dam. Tylko spójrzcie na to. Mam nadzieję, że złapie ostrość. To jest przepiękny łańcuszek z małym takim rose gold misiaczkiem i czarne diamenciki. Krzysiek wybrał mi właśnie takie, zobaczycie? Tak, rose gold misie i do tego są przepiękne halo ostrość. <laughs> Halo ostrość. Przepiękne, malutkie kolczyki, również z czarnymi diamencikami. Cudowny zestaw i już nie mogę się doczekać, kiedy go e, na siebie włożę. Także kolczyki i naszyjnik, coś pięknego. Wam powiem szczerze, że choruję na Tousa ostatnio e, i Krzysiek widział, że przeglądam, że jestem na stronce i patrzcie, jak pięknie mnie zaskoczył. Także to od mojego męża, e, taki piękny zestaw. Później już oczywiście pokażę Wam go na sobie, jak się w nim prezentuje. I kolejny prezent od Krzyśka. Tutaj chłopak zaszalał. Jak wiecie, ja uwielbiam Jo Malone. E, miałam już e, kilka perfum, mieszkając w Wielkiej Brytanii. Nawet z Krzyśkiem jeździliśmy razem do salonu Jo Malone i tam e, kupowaliśmy sobie perfumy. I od czasów tak naprawdę Wielkiej Brytanii, od czasu Londynu, ja tych perfum, tych produktów e, do pielęgnacji nie używałam. I już Wam pokazuję. Mąż mnie zaskoczył O tak, spójrzcie. To jest cała torba e, od <laughs> Jo Malone i zaraz Wam pokażę, co jest w środku. E, I tutaj Krzysiek też mniej więcej wiedział, e, nad którymi zapachami ja myślę, więc ja nie wiedziałam, że dostanę tak do końca to na święta, ale mówiłam mu, jakie zapachy muszę sobie kupić. No i właśnie je dostałam. E, Krzysiek mówił, że pani, bo jeżeli chodzi o Jo Malone, to salon Jo Malone, salon, taka wyspa z Jo Malone jest u nas w Douglasie, w Galerii Alfa w Białymstoku. I Krzysiek mówił, że pani właśnie jednymi z tych perfum popsikała papier, w ogóle pięknie to wszystko jest opakowane, także już Wam pokazuję. Papier pachnie, o, tymi perfumami, <laughs> o, jak pięknie pachnie. I słuchajcie, tak, mam tutaj jeszcze taki mały prezencik. Przepiękne opakowania, bardzo klasyczne, bardzo eleganckie. I tu jest taki mały prezencik dla mnie. I są perfumy Wood Sage and Sea Salt, zobaczcie, czyli te perfumy, które ja, próbeczka, które ja używałam w Wielkiej Brytanii. Dwa flakoniki zużyłam i je po prostu uwielbiam, przepiękne. Także tu mam próbkę i mam również też taką próbkę, uu, też taką malutką próbkę, zobaczcie, e, zapachu Lime, Basil and Mandarin i to jest oczywiście mm, krem do ciała, jest bardzo wydajny, jest bardzo intensywny, także taka oto e, próbeczka. I mam jeszcze próbkę perfum, wypadła mi, poczekajcie chwilę. Dobra, jest tutaj perfum z limitowanej edycji świątecznej. Zobaczcie, to jest też próbeczka i te perfumy pachną przepięknie. I na przyszły sezon świąteczny będę musiała je sobie kupić. Także to są próbki. A, aha, jeszcze dostałam tutaj, zobaczcie, kosmetyczkę. Świetna kosmetyczka, myślę, że w sam raz na produkty takie kąpielowe od Jo Malone, albo wiecie, jak będę chciała gdzieś je sobie zabrać. Także taka kosmetyczka do tego. No i kochani, docelowo mój prezent <laughs> prezentuje się tak. Tylko spójrzcie na to pudełko, zobaczcie, jak to wszystko jest pięknie opakowane. Tu jest kokardka, mega elegancko, no cudownie. Także już Wam pokazuję, co jest w środku i moją wielką torbę odstawiam tutaj. Dobra, otwieramy. Kokardka, na pewno mi się do czegoś przyda. Dostałam tutaj jeszcze, e, jeszcze jeden prezent od Jo Malone. Daj się rozpieszczać. Zapraszamy Ciebie i Twojego przyjaciela lub przyjaciółkę na chwilę relaksu w trakcie bezpłatnego masażu dłoni i rąk. Aby umówić się na spotkanie, zadzwoń lub odwiedź najbliższy butik Jo Malone London. Także super prezent, wezmę mamę. Tak, wezmę mamę. Na pewno nam się taki relaks dłoni e, przyda, także to to. I słuchajcie, już Wam pokazuję perfumy, które chciałam już od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Są przepiękne i słuchajcie, i to jest też taka wizytówka Jo Malone. E, I ja Wam pokażę, nie będę kaleczyła nazwy. Zobaczycie, jak one się nazywają. To jest ta czarna buteleczka. One są dość takie mocne, intensywne. Także to jest pierwszy zapach, który chciałam i dzisiaj się nim koniecznie spryskam. Także takie oto mm, perfumy.
Czekajcie, jeszcze raz Wam pokażę, bo nie widzę tutaj. Dobra, jest ostrość. I kolejne perfumy, bardzo, bardzo świeże. Nectarine Blossom and Honey. To jest zapach cudowny, świeży, letni. Nektarynki, miód, yy, bryza morska. O, jak one pięknie pachną. Yy, także dwie pary perfum, świeże, takie bardziej ciężkie i świeże. Ten zapach, jak tylko powąchałam już kiedyś w Jo Malone, wiedziałam, że będę musiała mieć jakby mm, Wood Sage and Sea Salt, to jest numer jeden, natomiast to jest też coś w takich świeżych bardzo klimatach. Nektarynka, miód, blossom, mm, mm, piękne, coś pięknego. No i oczywiście nie mogło zabraknąć czegoś w moim ukochanym zapachu, czyli Wood Sage and Sea Salt i to jest, słuchajcie, mm, krem do ciała, taki body cream, który jest bardzo, bardzo intensywny. Nie wiem, czy wiecie, że jeżeli chodzi o produkty Jo Malone, markę Jo Malone, to tam jest też takie założenie, że możemy miksować perfumy razem z balsamami i na przykład wyczytałam, że te perfumy Nectarine Blossom and Honey świetnie pasują z balsamem do ciała Wood Sage and Sea Salt. Także taki jest też zamiar tej marki, żeby się nie bać i miksować ze sobą, mieszać ze sobą zapachy, co ja bardzo lubię. Także zobaczcie, jakie piękne, szklane, eleganckie opakowanie. Kocham ten zapach, jest przepiękny, bardzo intensywny. I coś, czego jeszcze nie używałam, i to jest nowość i tutaj Krzysiek mnie absolutnie zaskoczył. E, tutaj jest, słuchajcie, tak, jeżeli chodzi o perfumy, to ja gdzieś już tam o tym wspominałam, natomiast absolutnie nie wiedziałam, że dostanę je na gwiazdkę. Jeżeli chodzi o to, to tutaj też było takie zaskoczenie, dlatego że on wie, że to mój ulubiony zapach od Jo Malone, właśnie ten Wood Sage and Sea Salt, więc kupił mi duże masło do ciała, krem do ciała. I tutaj też kompletne zaskoczenie. Słuchajcie, żel do mycia ciała, żel do mycia dłoni i zapach jest lime, basil and mandarin. Jest bardzo, bardzo świeży. I z tego co wiem, po kąpieli takim oto żelem nasza łazienka przez najbliższą godzinę pachnie przepięknie. Także słuchajcie, taki kolejny prezent. Tego zapachu nie znam, także zobaczymy. Mam jeszcze balsam, jak Wam pokazywałam przed chwilką tutaj miniaturkę, więc zobaczymy. No, piękny prezent, naprawdę chłopak się postarał, ja jestem przeszczęśliwa, kocham Jo Malone i bardzo się cieszę, że dostałam właśnie te rzeczy od mojego męża. I tu mam jeszcze Merry Christmas, coś od mojej mamy, która też mnie doskonale zna i która doskonale wie, czego ja potrzebuję. Pierwsza rzecz to są takie piękne kolczyki od mojej mamuni. Ona wie, że ja kocham koła, więc sprawiła mi przepiękne koła. I to są takie fajne podwójne koła, zobaczcie, małe i duże. Więc to jest pierwsza rzecz od mamy. I mam jeszcze jedne kolczyki od mamy.
Tylko spójrzcie, to są takie srebrne, piękne koła z brokatem tutaj, takim fajnym. No przepiękne, uwielbiam koła, więc mama idealnie mnie zna. Sprawiła mi przepiękne koła. I słuchajcie, tutaj dostałam książki, o których już też smęciłam, dużo smęciłam i moja mama postanowiła wykorzystać to, że ja o tym mówię. I mam książki, które bardzo chciałam przeczytać. Jestem chyba w tyle, bo już chyba każdy zna te książki od Blanki Lipińskiej, a ja dopiero niedawno się zorientowałam o nich i bardzo chciałam je przeczytać. Pierwsza część trzysta sześćdziesiąt pięć dni, druga część Ten dzień i wiem, że już jest trzecia część, więc też będę musiała sobie dokupić, jak przeczytam już te dwie części i wiem, że będzie też ekranizacja, będzie też film, e, także no bardzo się cieszę. Mamo, dziękuję Ci bardzo. Mikołajowa mamo, dziękuję Ci bardzo serdecznie. Dajcie znać, czy czytałyście, czy się Wam podobały te książki. Mam dwie części, jeśli mi się spodoba, no to na pewno będę musiała trzecią część przeczytać. Także kolejne rzeczy od mamy i rzecz, z której, Boże, jak bardzo się cieszę. Mama wiedziała, że ja potrzebuję nowy statyw, taki, wiecie, przenośny, żeby, no po prostu nowy statyw. Mam ten duży statyw, który, na którym stoicie teraz, który służy mi do nagrywania filmów stacjonarnych i potrzebowałam jakiś fajny, dobry statyw właśnie do nagrywania na zewnątrz, a la gorilla. Statyw prezentuje się tak, wiecie, będę mogła go wszędzie postawić. Dodatkowo ma te wyginane, fajne nogi, na czym mi bardzo, bardzo zależało. Także moja mamunia kochana, Mikołajowa, moja kochana, wiedziała, co ja potrzebuję. Jestem taka szczęśliwa, także zaraz um, kończę nagrywać Wam te prezenty i daję tutaj sobie aparat na ten nowy statyw. No i co? I lecicie ze mną już na nowym statywie. Także słuchajcie, to by było na tyle. Wspaniałe prezenty. Bardzo się cieszę. Cudowny Mikołaj w tym roku. Dajcie znać, co Wy dostaliście na święta w tym roku, co dostaliście na gwiazdkę, co znaleźliście pod choinką, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. A ja dzisiaj, tak jak mówiłam Wam wcześniej, zabieram ze sobą statyw. No i spryskuję się tymi oto perfumami od Jo Malone i uciekam szybko, bo już nie mam czasu, także zabieram Was ze sobą. No dobra, pierwsze oficjalne nagrywanko e, na nowym statywie. I muszę Wam powiedzieć, że zawsze przez, na, na samym początku się denerwuję, żeby mi nie spadł aparat. Wiecie, jak jeszcze nie znam e, tego statywu, to się boję, wiecie, taki obcy mi się wydaje. Także mam nadzieję, że e, będzie się ładnie trzymał. Jest już Krzysiek, jesteśmy szybko w Carrefourze, kupimy kilka rzeczy i lecimy dalej.
Słuchajcie, mm, mam tutaj kolorki, ale jak zwykle bardzo liczę się ze zdaniem Emilki, więc e, Emilka zaraz mi coś fajnego stworzy. Wiecie, chcemy, żeby to były takie paznokcie typowo karnawałowe, sylwestrowe, e, żeby coś tam na nich fajnego się działo. Także na pewno Wam pokażę w trakcie i pewnie już efekt końcowy. Okej, kochani, my już jesteśmy w domu i właśnie Krzysiek bawi się z Leosiem. Jeszcze tak na szybko, bo już jest dość późno, więc jeszcze tutaj szaleją, a ja Wam pokażę już w tym świetle moje paznokcie, jak wyglądają. No to jest typowy bling bling, zobaczcie, naprawdę mega bling bling. <laughs> Także prezentują się tak, jestem bardzo, bardzo zadowolona, są po prostu świetne. I tak się śmiałyśmy właśnie, że to nie taki mój klimat, nie mój styl, ale zmiany są ważne. Nowy rok, zmiany, także zaszalałam i bardzo chciałam gwiazdeczki, więc mam gwiazdeczki, kochani. Emilka jest naprawdę świetna, świetna w tym, co robi.
Masz mi opony, patrz, ja mam dużo opon, wiesz?
Eee, I co chciałam Wam jeszcze powiedzieć?
Czyli mam dwa z jednej, dwa z drugiej, to ile razem?
Aha, perfumy. Zebrało dzisiaj bardzo dużo komplementów.
Dobra, a ja mam trzy z jednej i trzy z drugiej, to ile mam razem?
Kocham je i uwielbiam. Zapach jest naprawdę przepiękny. Eee, pokażę Wam jeszcze
No wiem, ale najpierw musisz policzyć, ile ja mam wszystkich kół.
dwie nowości spożywcze, jakie kupiłam dzieciom do chrupania. No i to będzie na tyle w tym vlogasku. Także rozpakowuję zakupy, pokażę Wam jeszcze te nowości, co kupiłam dzieciaczkom e, do jedzonka, snaki takie do chrupania i będziemy się żegnać.
Sześć, bo trzy plus trzy to sześć.
Dobra, już Wam pokazuję, kochani. Kupiłam taki serek homogenizowany. Krótki skład ma, no cukier ma. W tych serkach homogenizowanych waniliowych zazwyczaj jest cukier, natomiast nie ma nic innego. Jest mleko, śmietanka, cukier naturalny, aromat waniliowy, kultury, kultury bakterii mlekowych. Więc wzięłam trzy takie małemu i zobaczcie, na zdrowej półce w Carrefourze kupiłam dzieciom takie oto chrupki. Tutaj mam kukurydziane, naturalne i mm, jaglane. Jaglane chrupki kukurydziane, a tu naturalne chrupki kukurydziane. Były jeszcze gryczane chyba, także jutro będzie Nel i Leoś sobie pewnie to e, chrupać.
No i zaraz zrobi się szybki haul zakupowy. Kupiłam jeszcze marchewkę. Kupiłam też mleczko kokosowe. Kupiłam wrapy. Kupiliśmy ryż basmati. Mamy groszek. Krewetki, które się rozmroziły już, więc szybko muszę je do zamrażarnika, do zamrażarki włożyć. Mój ukochany jogurt lacto-free, bezlaktozowy i ostatnio bardzo też lubię ten. Dobra, a resztę tutaj mam i rozpakowuję.
I won't ask for too much this year. All I want.